Kurwa, ale z was są łajzy jak chuj. Drugi raz pod rząd przegraliśmy. Och Duncan, zamknij się, gadasz tak już godzinę. Kurwa, zamknij się, bzykałaś się kiedyś? Kurwa, do ciebie mówię ci po. Orzesz ty chuju, przegiąłeś.
Fuck you, Baltimore!
Spierdalaj.
If you're dumb enough to buy a new car this weekend, you're a big enough smoke to
Hehe, dzieci się pokłóciły. Zamknij ryj, bo zrobię ci kapitulację mordy bez ostrzeżenia. Gówniaro niemyta. Kurwa, kto mi przeszkadza oglądanie? Ej, który mi przeszkadza oglądać T V? Masz telewizję? Tak. Skąd? Nagroda za wyzwanie. A co oglądasz? Wojny klanów. Są zajebiste. Są niezłe, ale Worms Criminal lepsze. Co o? Co tam się dzieje? Który to zrobił? John. Ale oni mnie sprowokowali. Gówno mnie to obchodzi. Jesteś zdyskwalifikowany na następne zadanie i będziesz wtedy naprawiać ich domek, a oni przejmą wasz. To gdzie będziemy spać? Obok drzewa. Możecie wziąć wszystko co wasze, a czerwonych zapraszam na ognisko. No przyznaję, że mnie poniosło, ale nikt na mojej warcie nie będzie obrażał wojen klanów. Co ja pierdolę? Jak ja pierdolę? Krócej, powiesz zjebane to masz w ryj. Heh, ale z niego nerwus. Mam nadzieję, że każdy tak jak ja, uważa, że najlepsze są Worms Criminal. Drugi raz jestem zagrożony. Znowu stchórzyłem. Mam nadzieję, że sprzeczka między Duncanem i Martinem sprawi, że któryś z nich odpadnie. Ja głosuję na Duncana. Martin mi zapłaci. Jestem Duncan, dziecko mroku, śmierci i szatana, a Martin dziś stąd wyleci na brzydki swój pysk. Witam was. Jeszcze nie mieliśmy przyjemności gościć kogoś drugi raz z rzędu. No zajebicha, kiedy zaczniesz? Spać mi się chce. Chyba kogoś tu brakuje. Duncana, ostatnio spuściłem mu lanie. A masz skurwielu. Oż ty kurwa, idziesz na solo? Uspokójcie się, Martin do mnie, a ty Duncan do ogniska. Lara i Terra też.
Chris, znowu stchórzyłeś. Duncan, wyżywasz się na kolegach. Chris, masz kurewskiego farta, bo zostajesz, ale zajebiście.
Więc to tak, kurwa!
Jeszcze mnie popamiętacie, szatan jest wielki, bo dał mi butelki.